Dzień dobry, kochani, cudowni, w poniedziałek o dwunastej. E, witam Facebook i witam YouTube. Mam nadzieję, że wszędzie mnie widać i słychać. E, dobrze, do mnie te wasze komentarze dochodzą z opóźnieniem, więc chwilkę jeszcze poczekamy, żebyście mi dali znać, że jesteście i że ja też jestem u was, że jesteśmy razem. E, dobrze, moi drodzy, w piątek wieczorem wydarzyło się, wydarzył się webinar. O, już lecą serduszka, to wspaniale, to znaczy, że jesteście. I ja dziękuję Wam wszystkim za obecność na tym webinarze. Dziękuję tym, którzy byli na Zoomie i tym, którzy byli na YouTubie i okazało się, że łącznie było nas bardzo dużo osób, a to był mój pierwszy w życiu webinar, więc tym bardziej cieszę się, że, że to, co robimy, jest dla Was atrakcyjne i że byliście i że było tak, tak fantastycznie. Przypominam, że osoby, które były zarejestrowane, jeszcze przez kilka dni mają dostęp do nagrań z tego webinaru. Także zapraszam, bo piszecie o tym do mnie w wiadomościach prywatnych, więc tutaj oficjalnie, <laughs> bo to żadna tajemnica przecież nie jest. W związku z tym, kto nie mógł być, a chciałby obejrzeć i był zarejestrowany, to sprawdźcie maile z linkiem, bo powinniście taki link otrzymać. Kolejna rzecz jest taka, że mam nadzieję, że do wszystkich z Was dotarły prezenty, do tych osób, które były zarejestrowane, prezenty powebinarowe. I moi kochani, ponieważ no, pytacie o, o i w mailach, i, i w wiadomościach na Facebooku, pytacie nas o szczegóły, więc tutaj napisałam Wam baner, że kurs podstawowy czytania kronik dla siebie zaczyna się dwudziestego ósmego, to znaczy on się zaczyna wcześniej, ale zajęcia odbywają się od dwudziestego ósmego maja, później mamy czwartego czerwca, jedenastego czerwca i osiemnastego czerwca i to są piątki. I widzimy się w godzinach od osiemnastej do dwudziestej i rezerwujemy sobie mały haczyk, bo one się mogą ciut przedłużyć, te zajęcia, i spotykamy się na Zoomie. Jeśli ktoś z Was chciałby instrukcję, to znaczy no na webinarze mieliśmy mnóstwo osób na Zoomie i dla nikogo wydawało się, że nie jest to problemem. Jeśli natomiast chcecie instrukcję, jak na tym Zoomie się odnaleźć, to napiszcie na nasz adres mailowy na biuro małpa olga stępińska kropka p l i wyślemy Wam instrukcję.
Kolejna sprawa, dobrze, dochodzą do, do mnie Wasze komentarze. Przepięknie, Aniu, Ewa, Ewa, o, macie Święto Niepodległości w Norwegii, w Oslo, super. Cześć Karolinka, już zapisana i Ewa, oglądam cały czas, kochana, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Ja też dziękuję, skarbie. To wspaniale, że jesteście. I jeszcze ostatnie wydarzenie, ostatnia informacja, bo też o to pytacie w mailach, bądźcie uważni na te maile, które wyślemy Wam na ten adres, z którego kupiliście ten kurs, bo już dwudziestego czwartego maja zaprosimy Was do zamkniętej grupy na Facebooku dla uczestników czwartej edycji, gdzie, tak jak mówiłam na webinarze, są już dla Was przygotowane takie medytacje wprowadzające, takie, które jakby już mamy wytrenowane, bo, bo poprzedni uczestnicy już je sprawdzili i, i one bardzo fajnie otwierają różne nasze zakamarki, więc zapraszam Was już do ćwiczenia przed samymi zajęciami. Ponieważ część z Was pyta o warsztaty dla zaawansowanych, to przypominam, że one się odbywają w sobotę dwudziestego drugiego maja i te osoby, które są już zapisane, no to oczywiście wszyscy się nie możemy doczekać. Pozostałe osoby, jeszcze jeśli ktoś się chciałby poszerzyć swoją wiedzę na temat czytania Kronik Akaszy, to oczywiście zapraszam. Jeszcze mamy tam chyba kilka miejsc, także zapraszam. I te osoby zarejestrowane w piątek dostaną maila z dokładnymi wytycznymi na oko. <laughs> Wyglądać to będzie tak, że spotykamy się o dziewiątej w sobotę dwudziestego drugiego. Takie to będą jednodniowe warsztaty, takie poruszymy tam sobie dwa duże moduły i poruszymy sobie temat po obiedzie czytania dla kogoś również. Także, także bardzo, bardzo serdecznie Was zapraszam. Ok. Później mamy <laughs> informację już bardzo formalną. Jeśli chcecie, to tutaj wchodzicie sobie na stronę szkoła numerologii kropka p l i wybieracie, który tam kurs dla Was jest ciekawszy, czy ten dla początkujących, czy ten dla zaawansowanych. Teraz chwileczkę pytania z maili, które przychodzą do nas. Więc po pierwsze, jakie materiały otrzymamy? Więc otrzymacie materiały w różnych formach. Karty pracy oczywiście otrzymacie w P D F-ie, ale to będzie na dzień przed zajęciami, żebyście wiedzieli, co będziemy robić. Ale oprócz tego będziemy, będzie, będzie, będę miała dla Was, dla Waszej grupy specjalnie nagrane medytacje i jeszcze będziecie mieć dostęp do części wykładowej z z naszych spotkań. Ta część warsztatowa, kiedy tam, wiecie, ludzie czasami potrzebują się zwierzyć, potrzebują się czymś podzielić, to tego nie będziemy nagrywać. Natomiast ta część wykładowa, za, która jest w programie kursu, będzie nagrywana i to będziecie otrzymywać <laughs> oczywiście po zajęciach, no bo ciężko Wam to będzie dać przed zajęciami, także, także to będzie po zajęciach. Kolejne pytanie, no właśnie, kiedy materiały otrzymamy? No będziemy to wszystko wysyłać Wam na bieżąco, czyli będą to P D F-y przygotujące, na pewno taki standardowy mail będzie w czwartek, a informacje o nagraniach będą w, pią- w sobotę prawdopodobnie, jak, jak ten film się zrenderuje, to wtedy w sobotę zazwyczaj wrzucamy Wam informacje o tym i wrzucamy go również na YouTube. Okej, dalej, dalej, co jeśli nie będzie mnie na zajęciach? No teoretycznie nic się nie wydarzy. Praktycznie zachęcam do tego, żeby odrobić pracę domową, która będzie polegała na tym, że trzeba będzie sobie odsłuchać tą część warsztatową i będziemy i, i zrobić ćwiczenia, które robiliśmy na zajęciach, bo kilka osób ma już zaplanowane wyjazdy i mówicie, że w jakiś tam dzień Was nie będzie. No myślę, że to jest wszystko do nadrobienia, zwłaszcza że ten kurs nie kończy się żadnym egzaminem, więc tutaj, wiecie, nie ma się za bardzo o co, o co martwić, tak? No jakby musicie po prostu uzupełnić tą część zajęć, na której Was nie było i tyle. Oczywiście jak jesteście live, no to zawsze wiecie, to się wydarza, ta energia grupy wspiera, natomiast no jeżeli nie będzie Was na jednych zajęciach, to myślę, że też się nic nie stanie, jeśli u kogoś tak się, tak się układa. Okej, okay. Widzę, że widzę Wasze komentarze. Dzień dobry Piotruś, dzień dobry Dominika. Dominika, wróciłaś już z wielkiego świata, cudownie. Okej, i ostatnie pytanie, które się pojawia, pojawia w mailach, to jest, czy otrzymam certyfikat? Moi kochani, na tym kursie nie ma certyfikatu, dlatego że ja Was tutaj nie egzaminuję, więc to jest kurs czytania kronik dla siebie. Ja na ostatnich zajęciach pokazuję dla chętnych, jak można to zrobić dla kogoś. Możecie sobie oczywiście ćwiczyć, ale ten kurs kończy się dyplomem ukończenia kursu czytania Kronik Akaszy dla siebie, zgodnie z tym, czego Was tam będę uczyć. Jeżeli, jeżeli miałabym Was certyfikować, no to jakby chyba musiałabym jakiś, jakąś formę egzaminu tutaj uskutecznić, a ciężko jest wymyślić egzamin, jak Wy macie się nauczyć czytać kroniki dla siebie. Dlatego no tutaj po prostu otrzymacie dyplom ukończenia takiego kursu. Tylko pamiętajcie, że ten kurs jest dla Was, ten kurs jest po to, żebyście wyczytali. Oczywiście pokazuję różne triki, Jak mając tą wiedzę pomagać innym. No ale to nie jest tak, że, że będziemy tą wiedzę certyfikować, tak? Bo, bo tutaj, no tak jak już wspomniałam wcześniej, więc dyplom, już będziecie pierwszą edycją, która dostanie dyplom w nowej szacie graficznej. O, taka, taka nowość dla Was będzie. No dobrze, wydaje mi się, że odpowiedziałam na wszystkie pytania, które przychodzą do nas w wiadomościach prywatnych i w mailach. Jeśli Wy czegoś nie, jeśli, jeśli jest coś, co jeszcze mam powiedzieć, to piszcie w komentarzach. Dzień dobry, Renata widzę do nas dołączyła, dzień dobry. I w ogóle, słuchajcie, no co ja Wam mogę powiedzieć, że kroniki to jest takie przeżycie fantastyczne i to jest tak, że ktoś przychodzi do mnie na odczyt albo przychodzi do mnie na kurs i, i to jest takie no, porozumienie na poziomie dusz, więc tym bardziej myślę, że, że to jest ciekawe i atrakcyjne, taki kurs, zwłaszcza, że już mamy kilka grup absolwentów i, i myślę, że większość sobie bardzo fajnie radzi. E, może Wy macie jeszcze jakieś pytania stricte do wejścia w kroniki, to jest na to teraz czas, piszcie mi w komentarzu. Teraz sobie przypomniałam, że na YouTubie był jeszcze taki komentarz dotyczący spożywania alkoholu i wszyscy ci, którzy dostali prezent, wiedzą, bo dostali instrukcję, że na dzień przed czytaniem kronik, na dwadzieścia cztery godziny, dokładnie rzecz biorąc przed, staramy się jednak nie pić alkoholu, nie brać narkotyków, ani żadnych środków odurzających po to, żeby być w pełnej świadomości. Cześć Janusz, cześć, bardzo fajnie. No dobrze, moi kochani, to może macie jakieś pytania co do, co do kronik albo co do kursu, to proszę piszcie. Ja jestem ciekawa jeszcze, co u Was. Może się podzielicie jakimiś newsami od Was ze świata. Jak, jak żyjesz, Dominika, bo Ty wróciłaś z wojaży. Ewa napisała, że dzisiaj w Oslo jest święto niepodległości. I jak wygląda, Ewa, takie święto niepodległości nie w Polsce, bo w Polsce wiemy mniej więcej, jak wygląda. Pamiętam, że jak pracowałam w szkole, to były zawsze takie apele, pan od historii organizował, wszyscy śpiewali razem hymn. To takie było fajne. <laughs> Jak ktoś lubi takie klimaty ze sztandarem. Ja byłam w ogóle odpowiedzialna, żeby e, dzieci ładnie maszerowały w poczcie sztandarowym i to zawsze takie było ciekawe, jak e, trenowaliśmy.
E, Okej. Dzień dobry, Kasia. Dzień dobry. E, dobrze, kochani, e, czekam na Wasze pytania dotyczące ewentualnie kronik. E, I co jeszcze Wam chciałam powiedzieć, że, e, że w Szkole Numerologii, bo pytacie też o Szkołę Numerologii, mm, udostępniłem swoją grupę facebookową, za co bardzo Ci dziękuję. Bardzo Ci też dziękuję. Wspaniale, Janusz, cudownie. Kasia pisze, dzień dobry. E, super, e, bo jeszcze pytacie o Szkołę Numerologii. Właśnie przypomniałam sobie, że w opisie tego mamy parę słów o Szkole Numerologii. No, działamy. Działamy i będzie, myślę, że taka mm, ciekawa ta szkoła, bo będziemy Was uczyć nie tylko numerologii. Taki mamy pomysł ostatnio, ale to obserwujcie, co się u nas dzieje, jakie mamy pomysły. Jeśli się nie zapisaliście jeszcze na newslettera, to oczywiście zapraszam, bo zaczynamy wysyłać takie informacje dotyczące, będziemy niedługo wysyłać informacje dotyczące szkoły. Ehm, tak, bo co jest ciekawe, że, że jakby chyba codziennie dostaję wiadomość. To jest bardzo miłe, że codziennie dostaję wiadomość od kogoś z Was, co ze szkołą, kiedy rusza. No więc rusza w październiku i zapisy ruszają jeszcze też nie wiemy <laughs> kiedy, bo na razie mamy kurs Kronik Akaszy, organizujemy, ale jakby szkoła, szkoła też będzie, będzie istniała. <laughs> Tak, szkoła na pewno będzie w październiku. Ja patrzę jednym okiem na Wasze pytania, czyli nikt nie, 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 nie macie szczególnych pytań co do, co do samych Kronik Akaszy. Okej. I Ewa nie, nie zdążyła, nie zdążyła nam napisać, jak w Oslo świętujecie niepodległość. To może następnym razem na live, jak się spotkamy. Czy możesz już zdradzić, jaka cena za szkołę? Nie mam pojęcia. Nie wiem, to jest jeszcze niewyliczone, dlatego że ja do współpracy zapraszam kilka osób, to nie jest tylko mój projekt. E, dlatego jeszcze no, nie, nie jestem w stanie tutaj podać żadnej, żadnej określonej ceny. Myślę, że w czerwcu już podejmiemy jakąś decyzję, bo czekam na, na to, co mi zaproponują te osoby, które zaprosiłam do współpracy. E, także wtedy, wtedy będę już miała, myślę, że wszystko porządnie skalkulujemy, więc wtedy będzie wiadomo. E, no dobrze, kochani, jak zwykle było mi bardzo miło się z Wami spotkać. Już dziś zapraszam Was na czwartek na godzinę dwudziestą, gdzie moim gościem będzie Joasia Lizuraj, homeopatka i naturopatka, po kursie Kronik Akaszy i powie Wam, jak Kroniki Akaszy e, przydają się jej w życiu. Kasia, czy materiał w szkole będzie przerabiany w oparciu o Gladys Lobos? Nie tylko. Rozszerzamy. Rozszerzamy jeszcze o inne informacje, o inne, rozszerzamy między innymi o szkołę Nataszy Czermińskiej i jeszcze jedną. Także poszerzamy wiedzę od Gladys Lobos, tak? Oczywiście w taki sposób nie zakłócający tego, co mówiła Gladys Lobos, tylko uzupełniający. Dobrze, moi drodzy, kwadrans nam się kończy. Dziękuję przepięknie i zapraszam Was za tydzień. Do zobaczenia.